Skrzyżowanie drogi krajowej nr 60 i 92 z drogą wojewódzką 702 to newralgiczne skrzyżowanie, nie tylko dla osób przejeżdżających starą trasą wiodącą między Warszawą a Poznaniem, ale to również skrzyżowanie z obwodnicą Kutna, a więc utrudnienia dla mieszkańców Kutna. Ruszył remont tej drogi, ma być bezpieczniej, ma być lepiej, ale to dopiero za rok. Tymczasem kierowcy z różnych, z czterech tak naprawdę kierunków stoją w dużych korkach, a dopiero jesteśmy przed szczytem. O godzinie 14, kiedy pracownicy ze strefy ekonomicznej wyjdą z pracy i będą chcieli poruszać się tym skrzyżowaniem, będzie jeszcze gorzej.
Powoduje to niemałe utrudnienia dla kierowców z Kutna użytkujących drogi obwodnicy miasta, ale i dla dojeżdżających do Piątku i poruszających się starą trasą między Warszawą i Poznaniem. W rejonie skrzyżowania na drogach krajowych występują ograniczenia w ruchu zarówno od strony miasta ulicy Bitwy pod Kutnem, ulicy Łąkoszyńskiej i Sklęczkowskiej, gdzie jazda w obu kierunkach odbywa się z wyłączeniem jednego pasa ruchu. Również na drodze wojewódzkiej pojawiły się zmiany. Jezdnia jest zwężona niemal o połowę, a wyjeżdżający nie mogą korzystać z pasa włączenia. Całość sterowana jest światłami.
Remont to jest właściwie przebudowa całego skrzyżowania. Przewiduje poszerzenie o pasy ruchu w prawo na wlotach drogi 60 z kierunku Płocka i na wlocie drogi 702 z kierunku Zgierza Piątku. No niestety wiąże się to także z utrudnieniami. Obecnie przez 2 miesiące będziemy mieć wyłączone pasy ruchu na wlocie drogi numer 60 z kierunku Płocka, na wlocie od skrzyżowania w kierunku Piątku. Także pasy ruchu na drodze numer 60 tu od strony Krośniewic na wprost i w prawo będzie nieczynny ten pas. Ruch będzie się odbywał pasem dla lewoskrętu. Od strony Warszawy nieczynny jest pas dla prawoskrętów w kierunku miasta. Ruch będzie sterowany tymczasową sygnalizacją świetlną. W momencie, kiedy te utrudnienia będą duże, będą włączać się kierujący ruchem, którzy będą rozładowywać korki na tych wlotach, gdzie będzie to potrzebne. Przebudowa jest przewidziana na 1 rok. Umowa została podpisana w maju tego roku. W związku z tym w maju przyszłego roku powinniśmy już jechać przebudowanym skrzyżowaniem. Przebudowa przewiduje dodatkowe pasy dla prawoskrętów z kierunku wlotu od Płocka i z kierunku wlotu drogi wojewódzkiej 702. Wszyscy wiemy, że w tej chwili to skrzyżowanie, jego przepustowość była już zbyt mała dla takiego ruchu, który obecnie istnieje i w związku z tym była taka decyzja o rozbudowie tego skrzyżowania. No, po przebudowie będzie także sygnalizacja świetlna w innych cyklach pracować, także powinno to zwiększyć przepustowość tego skrzyżowania.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad radzi korzystać z tras alternatywnych.
Jeżeli chodzi o ruch z kierunku Warszawa-Poznań, jeżeli ktoś jedzie na dalszą trasę omijającą Kutno, wówczas prosimy o zjechanie w kierunku Poznania na węźle Kutno Wschód na autostradę A1 i ewentualne włączenie się dopiero na węźle Kowal na drogę 91 i do obwodnicy Krośniewic i tam dalszą podróż w kierunku Konina i Poznania. Natomiast wszystkich, którzy jadą z kierunku Płocka, prosimy także o zjazd na węźle Kutno Północ i korzystanie z trasy autostrady A1, czy to w kierunku Warszawy, czy to w kierunku Łodzi, czy nawet Piątku i zjazd na węźle Piątek, bądź dalszych zjazdach na Zgierzu i Łodzi, w zależności od tego, gdzie jest cel podróży.
Po zakończeniu prac na skrzyżowaniu pojawią się dodatkowe pasy do skrętu w prawo. Wzdłuż drogi krajowej 60/92 po obu jej stronach wybudowane zostaną ścieżki rowerowe z możliwością ruchu pieszego. Na ulicy Bitwy pod Kutnem zostanie wyznaczone przejście dla pieszych, którego wcześniej tu nie było, zaś sygnalizacja świetlna zostanie dostosowana do nowych warunków. Należy także dodać, że całość skrzyżowania będzie lepiej oświetlona, a przebudowane odcinki dróg o łącznej długości blisko 850 metrów będą miały nośność 11,5 tony na oś pojazdu, a więc najwyższą z wymaganych. Kierowcy służbowo poruszający się tą trasą nie kryli zaskoczenia i zdenerwowania, że muszą oczekiwać w korku. Największe utrudnienia w ruchu widoczne są szczególnie w godzinach szczytu, gdy mieszkańcy jadą lub wracają z pracy ze strefy ekonomicznej. Inwestycja ma na celu poprawę płynności ruchu i bezpieczeństwo. Koszt przebudowy skrzyżowania to około 5 400 000 złotych.
Czy wiedział pan o utrudnieniach w związku z przebudową drogi?
Dzisiaj nie widziałem.
Czy często korzysta pan z tej drogi?
Bardzo często. No, 5 razy na dzień.
Czy teraz w związku z przebudową, remontem będzie pan rozważał jakąś inną, alternatywną drogę? Chyba trzeba, bo tu się trochę stoi. Ile pan stoi?
Wie pani co, stoję tutaj 20 minut. Korek się zaczyna tam do zjazdu na Łęczycę.
Był pan przygotowany na utrudnienia w ruchu?
Tak, z samego rana.
A często pan podróżuje tą drogą służbowo?
Tak, bo teraz tutaj pracuję.
Myśli pan o innej drodze, żeby się poruszać, bo to będzie trwało rok
Cały rok takie będę? O, nie wiem. Jeszcze nie myślę.
w planowanej przebudowie.
Nie wiedziałem. I stoję 40 minut, a spieszy mi się bardzo.
A jak często pan korzysta z tej drogi?
No dzisiaj akurat raz na jakiś czas, no całe szczęście.
Z daleka pan jedzie?
Z Warszawy.
Remont będzie trwał rok. Myśli pan o jakiejś innej drodze tędy?
Nie będę w ogóle jeździł, no to trzeba zacząć. Będę omijał to bokiem.
Czy z daleka panowie podróżują i jak długo stoją w korku?
Godzinę.
Godzinę? Jaki odcinek?
Kilometr.
Czy byli panowie przygotowani na to?
Tak. Bo rano jechaliśmy w tą stronę. Dlatego wiemy co i jak.
A często korzystacie z tej drogi?
Dopiero drugi raz dzisiaj.
Dzisiaj, ale ogólnie.
No nie, rzadko. Przeważnie autostradę jeździmy.
W ciągu roku, bo tyle ma trwać remont, będziecie tędy jeździć?
Nie. Wiemy o tym.
Czyli da się inaczej.
Da się inaczej przyjechać. Jeżeli by był samochód niższy. Niestety tam jest objazd, ale brakuje nam 10 cm.
Często pani podróżuje tą drogą?
Codziennie.
I jak to teraz będzie wyglądało, bo remont będzie trwał rok.
Masakra, ale ja mogę jechać autostradą, więc na pewno będę jeździć tamtędy, bo nie wiedziałam, że to tak.
A jak długo pani stoi?
Około 30 minut już.
Jaki odcinek?
No nie wiem, z kilometr?
Czy często pan korzysta z tej drogi?
No, w miarę często.
A wiedział pan o utrudnieniach?
Nie, dopiero się dowiedziałem w Radiu Q.
Czy teraz będzie pan rozważał inną opcję?
O, teraz, no to którędy tu przejechać? Grunwaldzka powinna być tam czynna. A tak, stoimy teraz parę godzin.
Czy długo pan stoi w tym koreczku?
5-10 minut. W miarę sprawnie to idzie.
A był pan przygotowany na to?
Tak, spodziewałem się tego, wyjechałem trochę wcześniej.
Często pan podąża tą drogą?
Codziennie kilka razy.
Remont będzie trwał rok. Myśli pan, żeby tędy jeździć, czy jednak zmienić trasę?
Jeśli będzie jakaś ciekawa alternatywa, to jak najbardziej, ale jeśli nie, trzeba to jakoś przetrwać.